Cześć, witam was jak zwykle. Dziś taki nietypowy film, w którym chciałem się z wami podzielić jednym ze swoich marzeń. Oczywiście poza osobistymi moim głównym marzeniem jest to, by Polska była jak najpotężniejsza, jak najbogatsza i tak niezależna od światowych mocarstw, jak to tylko możliwe. I właśnie w tym głównym, podstawowym marzeniu zawiera się inne, które jest jakby jego częścią. Więc przejdźmy do rzeczy. Bardzo bym chciał, aby wskrzesić jedną z najwspanialszych tradycji międzywojennej drugiej R P, czyli tradycję narodowej zbiórki na polską armię. Dzięki tej inicjatywie w znacznej części powstał i zapisał swoją kartę historii legendarny O R P Orzeł. Polskie siły zbrojne i ich historia to najwspanialsza opowieść na świecie. To opowieść o potędze i honorze polskiego narodu, o odwadze i determinacji, o wielkim pragnieniu wolności ponad wszystko. Dlatego chciałbym, aby powstała fundacja wspierająca finansowo naszą armię, aby naród miał możliwość dołożyć swoją cegiełkę i połączyć się w celu tworzenia potężniejszej Polski. To powinno działać tak, że ktoś sławny i szanowany, ktoś taki jak na przykład Bogusław Linda, przy wsparciu rządu, telewizji i innych mediów mógłby rozkręcić akcję na skalę podobną do tej, jaką ma Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Z tym, że zbiórkę trzeba byłoby robić cały rok, w tym dwa dni kulminacyjne, oczywiście święto Wojska Polskiego piętnastego sierpnia i Dzień Niepodległości jedenastego listopada. W te dni na pewno udałoby się zebrać naprawdę konkretne sumy dla naszej armii. Ale w inne dni również zbierać, mogliby to robić harcerze, czasem służby mundurowe, a także wolontariusze w cywilu. Patrioci mogliby w swoich sklepach czy lokalach stawiać puszki na pieniądze, a w dużych miastach można byłoby zbierać surowce jak złom, puszki, nakrętki czy też kartony. Wbrew pozorom tona kartonu ma wartość powyżej pięćset złotych. Oczywiście można by było oddać armii też jeden procent swojego podatku, jak również prowadzić zbiórki wśród Polonii amerykańskiej, brytyjskiej, w innych skupiskach. Myślę, że w ten sposób udałoby się zebrać co roku naprawdę gigantyczne sumy. Dodatkowo taka fundacja niosłaby ze sobą pozytywne wartości, uczyłaby historii, wzmagała poczucie tożsamości narodowej, a także jednoczyła Polaków w Polsce i na świecie. Wystarczyłoby, gdyby każdy Polak dał złotówkę i już jest trzydzieści osiem milionów, a za taką sumę kilka czołgów da się kupić. Nie mówię już ile karabinów, kamizelek kuloodpornych i amunicji, a myślę, że udałoby się zebrać znacznie, znacznie więcej. Z tym, że miałbym taką propozycję, żeby tylko za połowę zebranych pieniędzy co roku kupować sprzęt dla armii, a drugą połowę odkładać, by cały czas gromadzić coraz większą sumę czekającą w rezerwie. I gdyby kiedyś, nie daj Boże, wybuchła jakaś wojna z udziałem Polski, to wtedy przeznaczyć ją na zakup koniecznego i nowoczesnego w danej chwili uzbrojenia. Oczywiście ta stale rosnąca suma leżałaby na oprocentowanych lokatach i co roku rosnące odsetki też można byłoby wydawać, zwiększając budżet naszej armii. Bardzo bym chciał, żeby obejrzał ten film ktoś sławny albo ktoś z rządu, kto mógłby się zająć taką fundacją na poważnie. Sam bym założył taką fundację, jednak nie jestem kimś sławnym i musiałbym mieć przynajmniej sto tysięcy subskrypcji na kanale, żeby w moim wykonaniu miało to sens.
A kiedy to będzie i czy kiedykolwiek będzie, to nie wiadomo, a polska armia nie jest tak silna jak powinna i wsparcia potrzebuje od zaraz. Dlatego zwracam się do rządu, szczególnie do Ministerstwa Obrony, o uruchomienie takiego projektu, bo mamy olbrzymi patriotyczny potencjał w narodzie, który nie jest wykorzystywany w żadnym stopniu, a na pewno są w tym kraju tysiące ludzi, jak kibice i młodzież ubierające się patriotycznie, którzy mogą nawet nie mieć pieniędzy, ale na pewno chętnie wzięliby pod pachę kartony spod sklepu i zanieśli do pobliskiego punktu zbiórki surowców na rzecz armii, gdyby wiedzieli, że dzięki temu wzmocniona zostanie na przykład przeciwlotnicza obrona Warszawy lub zostanie zbudowana kolejna legendarna jednostka jak O R P Orzeł, lub po prostu ze świadomością, że dokładają cegiełkę do tego, by Polska była potężniejsza. Dzięki za uwagę, jak zwykle zapraszam do polubień, udostępniania, a także oglądania innych filmów na tym kanale. Dziękuję.